Witam Was w kolejnym odcinku Prawdziwego Życia na moim kanale. Idę się ogarnąć i jedziemy do pracy. Postanowiłem jeszcze, że na szybko powysyłam C V do różnych firm, bo praca na tej stacji to czasami mnie przerasta. Ciekawe, czy mnie gdzieś przyjmą. Dobra, ruszamy do pracy. Idę na przystanek, tylko szybko, żeby mnie ten dziad nie zagadał. Chyba mnie nie widział, ślepy. Dobry, normalny bilecik.
Siedem złotych sześćdziesiąt groszy.
Ja pierdzielę, jeszcze tego brakowało. Kolejny ja pierdzielę. Chryste Panie. Teraz to sobie w ogóle nie pojedziemy, trzeba iść z buta. Ach, ci kierowcy w tym mieście mnie przerastają. Dobra, muszę iść, bo nie zdążę do pracy. Chyba zdążyłem akurat. Dobra, otwieramy i idziemy za kasę.
Ile zarobiłeś?
Ale jak miałem cokolwiek zarobić, jak co dopiero otworzyłem.
Dobra, nie denerwuj mnie i pracuj, bądź chociaż wdzięczny, że jeszcze możesz tu pracować.
Dobra, ktoś trąbi, chyba trzeba zatankować.
A dzień dobry, benzynkę pan zaleje do pełna.
Dobrze robi się. Dobrze, proszę pana, sto sześćdziesiąt dwa złote do zapłaty.
Proszę bardzo.
Chabosz babosz wodasz.
Kur... panie, co żeś pan narobił? Wszystko jest w wodzie, pan to tera mopa bierze i ogarnia to.
Nie no, ta stacja mnie przerasta powoli. Najpierw ktoś ciśnie taką srakę, że kibel się zapycha. To teraz jakiś chabosz babosz. Jeszcze trzeba to po nim czyścić. Widzowie, jadę teraz do domu, zarobiłem dzisiaj sto złotych. Panie, pan uważa! Ja pierdzielę, dziadek.
Dobra, młody, chcesz zarobić? Gruby pitos i flaszka, co ty na to?
No dobra, ale o co będzie chodziło? Co ja mam niby zrobić?
Słuchaj, młody, bo to ważne. Budowa! Na każdego przyjdzie czas pracy na budowie, więc wsiadaj, młody, bo to twoja kolej.
Pan mi powie, ile ja zarobię na tej budowie. Flaszkę też przygarnę z chęcią.
O pieniądze pan się nie martw, gruby pitos.
Nie sądziłem, że będę z tym dziadem dzisiaj jechał gdzieś, widzowie.
Nudno, panie, tu. Muszę przetestować nowe radio. W nowej gablocie puszczę panu prawdziwe hity.
Nie, pan nic nie puszcza, no. Ja pierdzielę.
Ale huczy, słyszysz, młody?
Po co ja się zgadzałem na to? Wyłącz to, dziadzie.
Nic nie słyszę, co do mnie mówisz.
Dobra, młody jesteśmy.
No nareszcie.
Dobra, młody, musisz ogarnąć tamte materiały i ogólnie tamci ci powiedzą, ja se jadę na miasto.
Nie wytrzymam z tym dziadem.
Ty nowy, chodź tu.
Słucham.
Bo szefa nie ma i jest przypał, umiesz w mechanikę lub coś podobnego? Hydraulika rozpieprzyła się w tym gównie. Spróbujesz to ogarnąć.
No mogę to spróbować zrobić. Co my tu mamy? Dobra, mów, czy działa.
Dobra, działa. A teraz idymy na piwko.
No to czas na piwko.
Dobra, trzymaj.
Kurde, dobre, daj więcej. O, ja pierdzielę. Ale się nawaliłem.
Chryste panie, ale żem wypił. Uważaj na tego dziada.
Ło! Ale faza.
Młody, co ty piłeś coś?
Nie! Skąd? Że...
Dobra, młody, masz za dzisiejszą pracę.
O dwieście dziękuję. Kurde widzowie, chyba za bardzo się upiliśmy. Właśnie zapłacę teraz rachunek za dom. Ale faza. Uuu.
Z nim chyba jest niedobrze.
Na ławce sam, ciągle sam i nie wiem, co zrobić, co zrobić mam.